Witam was bardzo serdecznie, moi byczki malinowe, w kolejnym odcinku z C S G O Skinsa, gdzie dzisiaj lecimy na grubo bitwy. Ostatnio, no w sumie to wczoraj od, w odcinku bi, bi, biliśmy się tak, że praktycznie ani jednej bitwy nie wygraliśmy. Dzisiaj będą grube, grube, potężne bitwy na odkutkę za wczoraj. Mam nadzieję, że fart będzie większy, ale przed tym standardowo, klasycznie takiego skinka tutaj macie do zgarnięcia, żeby wziąć udział, na niego należy zasubskrybować kanał, dzwoneczkiem, stać łapkę w górę, skomentować ten odcinek, a jeśli mnie lubicie, chcecie mnie wesprzeć, możecie w tym miejscu pytać mój kod adiksoon przez dwa, gdzie dostajecie dwa złote i dziesięć groszy oraz dziesięć procent więcej do depozytu przy wpłacie na stronie. A ja biorę się za montowanie pierwszej bitwy i dzisiaj ja bym tutaj wchodził w te droższe skrzyneczki. Wczoraj nie mogliśmy sobie niestety na nie pozwolić, a dzisiaj sobie zaczniemy od skrzynki Luxury. No i myślę, że pierwsza bitwa na grubo, na grubo będzie, na trybie Underdog. Wszystkie wczoraj bitwy przegrałem na trybie Underdog. Lecimy z koksem. Tworzę tutaj pierwszą bitwę, cztery tysiące dwieście złotych. No i powiem wam tak, o, od pierwszych sekund tego odcinka Szeliga, Shelly, Shelly, Szeliga, no dobra, lecimy. Mamy tu grubego oponenta. No jak na razie tutaj niestety trafiłem lepszego skina. Teraz on w dobrym stanie meczkę. trzysta dziewiętnaście ziko, okej. Jesteśmy w sytuacji remisowej. Dobra, Szeliga słynie z tego, że on często lubi dobrze przypierdzielić i dobre dropy mu lecą. Miejmy nadzieję, że in teraz na trybie Underdog tutaj pokaże klasę. Bo jak na razie, no niestety podtrzymuję tutaj chyba swoją złą passę, chociaż teraz ładnie troszeczkę się odkuliśmy, no i niestety koseczka za osiemset złotych. Sprawa nam się komplikuje, jak teraz nic nie trafi ciekawego, no to jest lipa. Trzy skrzynie do końca, no blagam, niech coś mu wyleci. Ja pierdziel. Dwie skrzynie, no nie, no to tak nie może być, no. Jest kosa, dobra, koseczki. I ostatnia, no jest szansa na wygranie tego, jest szansa na wygranie tego. Nie ma szansy, niestety. O Boże, no to zaczynamy przygodę, nie? Już mi się nie chce, już. No kiedy ta zła passa się skończy, ty? Ja po prostu już nie mam pytań. Dobra, robimy bitwę, stać nas, stać nas, tryb underdog, no podtrzymuję to. Druga bitwa w tym odcinku i miejmy nadzieję, że, że będzie wygrana. dwadzieścia pięć złotych nam zostanie. Ile bitew pod rząd? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem bitew pod, pod rząd przegranych. Więc no, nie wygląda to za dobrze. Zobaczymy, jak będzie teraz. No i znowu on, znowu on! Dzisiaj pojedynki z Szeligą.
No dobra, zobaczymy. Pierwszy wygrany. Jak będzie teraz? No zaczynamy przepięknie, no skin za pięćdziesiąt złotych, lepiej później może. Dobra, jeszcze Golden Koja trafił. Ładnie, elegancko. Jakaś koseczka, rękawiczki, pięćset ziko. Dobrze, dobrze, mi tutaj praktycznie <laughs> nic nie leci. Więc jak na razie ta bitwa jest dla nas perfekcyjna. I wygrywa tutaj ładnie, ale mam nadzieję, że na tej bitwie również coś sobie tutaj zarobimy. Bo jednak jak nam nic tutaj nie wypadnie, ani coś mu droższego, no to powiem wam, że tutaj nawet nie wiadomo, czy ta bitwa nam się zwróci. Nie gadaj ty. Dobra, jest kosa, jest kosa. Dobra, tysiąc sto złotych. Całe szczęście bitwa się tu zwróciła. No nie jakiś duży, konkretny profit, na jaki liczyłem, no. Jesteśmy dalej na mega dużym, sporym minusie. Więc tutaj cieszyć jeszcze, jeszcze na fanfary to daleko. Ale odcinek się nie kończy, to jest najważniejsze. Lecimy dalej, w końcu jakaś przełam- bitwa na przełamanie. Więc liczę na to, że teraz już weszliśmy na dobre tory. No i że nie pierdzielnie nas pociąg. Zobaczymy. Eee... Nie no, chyba, no chyba, chyba Luxury, nie? Chyba Luxury, no jeszcze dzisiaj takiego aż konkretnego, konkretnego dropu nie dostaliśmy. Więc co? Underdog znowu. Niech będzie. Niech będzie, może teraz, może teraz znowu się uda. Dwa, dwie bitwy pod rząd. To już w ogóle będzie hit, nie? Dwie bitwy pod rząd w moim wykonaniu. To już będzie coś. Teraz może z botem bym się tutaj walił. Nie wiadomo, czy Szeliga już ma pieniądze. Dajmy sobie tutaj, niech będzie bot isamu. Zobaczymy, jak to pójdzie. Niedobrze, pierwszy skin lepszy, okej, jednak nie aż taki drogi. Myślałem, że jakiś Factory New nam wydropił. Te skiny, kurczę, z tymi splaszami z tego C S dwa to praktycznie nie widać, jakie one są w stanie, w jakim stanie są. Nie wiem, czy też tak macie, ja totalnie ich nie rozróżniam, czy to leci Factory New, czy Field Tested, no przecież ten, ten skin wygląda totalnie jak Factory New, no zero zadrapań, zero niczego. No to jestem ciekawy, jakby tu wyglądał, jakby Factory New wyleciał. O kurczę. Dobra, ładnie. Tylko cały czas on wygrywa. Ładnie. Teraz Uspa Factory? Nie, niestety nie. Mamy przewagę dwadzieścia złotych. Różnica, rękawiczki osiemset siedemdziesiąt dwa i ostatnio teraz, żeby tylko nie dało. Tylko żeby teraz nie dało. Jest! Mamy to! siedemset złotych jeszcze wpadło. cztery, pięć tysięcy praktycznie ziko. Wracamy na dobre tory, widzowie. Wracamy na dobre tory. No dwie bitwy pod rząd wygrane. Jeszcze nie wróciliśmy aż tak, jakbym chciał. Dlatego montujemy dalej. Montujemy dalej dzisiaj na grubo, tak jak powiedziałem, ale żeby to było zwieńczenie odcinka i żeby ta bitwa kolejna również była wygrana. Lecimy. Koksem. Ostatnia. Trzy bitwy pod rząd. Trzy bitwy pod rząd. Musimy tutaj wygrać. Trzymajcie, widzowie, kciuk. A nie, dam to. O nie, przecena się skończyła.
Dobra, dajemy tak. Przecenka się skończyła, trzynaście skrzyneczek, już nie daję trybu, trybu underdog, daję standardowy, lecimy z koksem, pięć tysięcy złotych, bitwa. Poczekam chwilę na przeciwnika, może znowu ktoś tutaj do nas dobije. No i mamy znowu go, mamy znowu go, Szeli Szeliga. Okej, to nie jest tryb underdog, więc zaczymy, zaczynamy dobrze. To nie jest trybik underdog, o Boże, koseczka za tysiąc złotych, dobra, po spokojnie, to jest początek bitwy. Tu jest jeszcze wszystko do rozstrzygnięcia. Zaraz jakąś tutaj kostkę dostaniemy, rękawiczki i wrócimy oczywiście, ale potrzebujemy szybciutko. Szybciutko, żeby tylko nie zwiększył swojej przewagi, bo za chwilę nawet i kosa nam nie pomoże, jak mu będą takie skiny jak teraz leciały. Figielek, no sobie cały czas przewagę tutaj robi, cały czas przewagę robi, nie! To się nie dzieje. To każdy skin praktycznie jest lepszy, ty! Patrzcie to! O, brawo, dostałem pie- w końcu pie- pierwszego lepszego skina. No nie ma szans, no mi tutaj nic nie leci. Kolejne Luxury, no nic, no nic, no tutaj powiem wam tak, koniec, po, po bitwie, no tu nie wiem co bym musiał, no właśnie, to i tak. Ja pierdzielę, Szeliga. Rozpierdzielił mnie bez gumy. No cóż, no cóż, no trzy bitwy pod rząd to już ewidentnie było za dużo dla nas. siedem osiemset tutaj wygrana. osiem kafli praktycznie. A ja tak tego jeszcze nie skończę. Tak tego nie skończę, bo teraz robię coś głupiego. Miejmy nadzieję, że nie, to nie będzie nic głupiego. Znaczy, to może być coś głupiego, ale yy, myślę, że to będzie coś mądrego. Zobaczymy. <laughs> Ja wiem. Dobra, robimy to. Musi to wejść, musi to wejść, musi. Stwierdzam chyba, że nie będę się bawił żadnymi trybami. Cały czas lecę chyba na zwykłym, nie daję żadnego trybu underdog. Co ma być, to będzie. Pierwszy skin niestety... Dobra, nie jest taki zły w sumie. Adrian tylko tutaj rękawiczki dobre trafił i znowu niestety on trafił. Szkoda, bo gdyby nie on, to teraz byśmy wyszli na prowadzenie jeszcze raz. Koceczka, dobra, rękawiczki, on uspa. Jest troszeczkę lepiej, ale cały czas mamy tutaj niestety troszeczkę do nadrobienia. czterysta złotych, jest malutko, kosa teraz, kosa i wygrywamy. Jest kosa! I proszę, żeby tylko teraz nie dostał nic. Chyba, chyba mamy, chyba mamy. Jest, jest! Jest! Jest, kurwa, jest! jedenaście kap! Jest! I w końcu! Ja pierdzielę.
No to to nie była jednak głupia decyzja. To była tak zwana inwestycja w przyszłość. Mamy to, mamy to, kurczę pieczone. I nie zmieniam, i nie zmieniam tutaj żadnych trybów. Jeszcze jedną bitwę zmontuję. Sprzedam tutaj te skiny. Zobaczymy, ile z tego nam się zdoła uzbierać. Dobra, tyle. Oj, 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 troszeczkę za dużo sprzedałem, ale dobra. Niech będzie. Luxury, no jeszcze dzisiaj nam nic nie oddała, takiego konkretnego, tak szczerze powiedziawszy. Nie zaprezentowała się dobrze, więc ostatnia tutaj szansa dla Luxury i na tym skończymy ten odcineczek. dziesięć skrzyneczek, blagam. Blagam, standardowy tryb. Chyba dam też bota, nie? O, o proszę. No dzisiaj tutaj do Luxury to zdecydowanie... To jest jak płach... Lux, skrzynka Luxury to jest jak płachta na byka dla Shelly, Shelly'ego, nie? Shelly tutaj wchodzi, ale jak na razie ładnie. Koseczka, teraz taki uspik, prze, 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 no mamy przewagę, mamy przewagę, więc jest dobrze. Skrzyneczek jeszcze spo... O, za czterysta złotych ta emeczka. Ładnie, ładnie. Przewaga cały czas jest zrobiona. A kaczyk trzysta złotych. No na samych takich skinkach mamy tu przewagę, totalnie on nic nie dostaje. Ale to jeszcze może być mylne. Jeszcze tu jakaś koska wyleci, coś tego typu bęc, no i będzie po zabawie. Więc ja, jakbym teraz ja kostkę już trafił, to bym ba- był raczej pewny, że wygram. No. O kurde, ile? Ty coś glancuś, pisteczka, delikatesik, po prostu. Dwie skrzynie. Ale on też dobrą emeczkę trafił za dziewięćset złotych. No to okej, elegancko i pięćset, dobra, mamy to, mamy to kolejną bitwę! Ja pie... Ja pierdolę! To się nie dzieje! To się nie dzieje! Mamy to! Mamy to! O kurczę, ale od kutka, jakie dwie bitwy! Koniec! Koniec, ewidentnie koniec, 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 koniec! Jednak warto było tą bitwę na cztery osoby zrobić. Tym akcentem żegnam się z wami, nie gram dalej. Kończę, dziękuję ślicznie, że oglądaliście ten odcinek, widzimy się w kolejnych. Nara.